Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na transmisji kwalifikacji do inauguracyjnego wyścigu W T e-Racing Cup, w trakcie którego będziemy mogli zobaczyć rozmaitych kierowców z, e, z, rozma- ze z naprawdę wielu polskich uczelni. E, możemy zobaczyć takich e, spośród uczelni, które tutaj znalazły się razem z nami, jest z Politechnika Warszawska, z której jest koło W U T Racing organizator całego wydarzenia. E, mamy również wielu gości z Politechniki Śląskiej i, e, i Wrocławskiej, jak i również Politechnikę, Politechnikę Gdańską. A teraz mam lekki problem techniczny, zaraz do Państwa wrócę. Czekaj. W tym momencie trwa rozbieg do całego wydarzenia. E, może opowiem chwilę o, o tym, jak całość będzie wyglądać. Jest to, pier-, jest to pierwszy wyścig, wyścig z trzywyścigowej ligi e, zorganizowanej przez koło W U T Racing. Liga ma nazwę W U T e-Racing Cup. I zanim, zanim odbyły się te kwalifikacje, to na przestrzeni ostatniego tygodnia każdy z zawodników, których widzą Państwo w tym, Państwo w tym momencie na ekranach, musiał przejechać około e, co najmniej dziesięć okrążeń naliczonych czasem e, i, i te, te okrążenia z sukcesem kończyć. E, I te, o, zrobić te dziesięć liczonych okrążeń. E, I po tych e, dziesięciu okrążeniach dzisiaj o dziewiętnastej odbył się trening przed wyścigiem. Właśnie teraz widzimy kwalifikację, jednak mam pewien problem techniczny, <laughs> ponieważ nie mogę zmienić po prostu swojej kamery, ale i jak i również wyświetlić czasów pozostałych zawodników. Ale zaraz sprawdzę, czy uda mi się to naprawić.
Już chyba będzie dobrze. E, także te, teraz widzimy właśnie kwalifikacje, po których wkrótce odbędzie się, e, odbędzie się wyścig. Najpierw będzie pierwszy wyścig, który będzie startować zgodnie z pozycjami, z którymi skończą zawodnicy po, e, po tych kwalifikacjach. Natomiast zaraz po nim nastąpi drugi wyścig, w którym, e, który będzie nieco inny, ponieważ zawodnicy będą startować z grubsza, tak jak startują, e, tak jak ukończą pierwszy wyścig, jednak pierwsza dziesiątka będzie startować w systemie tak zwany reverse grid, czyli, czyli zawodnik, który ukończył jako pierwszy, będzie startował z pozycji dziesiątej, drugi z pozycji dziewiątej, trzeci z ósmej i tak dalej, i tak dalej. I na pewno będą to bardzo emocjonujące wyścigi, dlatego za, serdecznie zachęcamy do tego, żeby wziąć udział w tych, żeby obejrzeć te wyścigi na streamie, który będzie, znajduje się już w linku w opisie. Tym razem jesteśmy, tymczasem jesteśmy na pokładzie razem z Damianem Lempartem, który w prekwalifikacjach miał najlepsze okrążenie, które już w tym momencie nawet poprawił. Dopiero kwalifikacje się rozpoczęły i już to okrążenie jest pobił, poprawił ten swój czas. Może poprawił go zaledwie o piętnaście, piętnaście tysięcznych sekundy, jednak bądź co bądź jest to poprawa i na torze wyścigowym czasami znalezienie tych piętnastu tysięcznych to niemałe wyzwanie. W momencie widzimy, jak przejeżdża przez najdłuższą prostą na torze i zaraz wjeżdża w, pra- w prawy zakręt dziewięćdziesiąt stopni, który jest dość wymagający. Teraz e, zbliża się do sekcji takiej dość sporej szykany, która jest dość wąska, więc dość niebezpiecznie jest, jeśli trafi się tutaj korek i każdemu zawodnikowi, który, e, który się tutaj będzie ścigał, na pewno będzie to niemałe wyzwanie, żeby tutaj spróbować wyprzedzić, dlatego prawdopodobnie będą się oni decydować na wyprzedzanie w innych sekcjach, e, sekcjach toru. I zobaczymy, czy Damianowi uda się w tym momencie poprawić ten swój czas, z który nie, jednak zjeżdża do pit stopu, więc poprawę czasu nie, nie zobaczymy. Tym razem, tymczasem przenosimy się do e, Pomykacza, e, zawodnika z Politechniki Warszawskiej, który e, z tej Politechniki Warszawskiej miał najlepszy czas spośród wszystkich, e, wszystkich tam występujących czasowników, zawodników. E, w tym momencie trochę, trochę jedzie za, trochę, trochę wolniej jedzie niż e, pierwszy Damian Lampart. Na pierwszej sekcji okrążenia stracił już trzy dziesiąte sekundy, jednak wszystko jest do odrobienia.
się mówi. E, sam tor Brands Hatch jest, jak widać, położony na wzgórzach i może być niemałym wyzwaniem dla wie-, wielu zawodników, jeśli się na te duże zmiany wysokości w odpowiedni sposób nie przygotują i wezmą ich one z zaskoczenia. Wiele zakrętów jest dość ciasnych, na przykład ten, który właśnie teraz widzimy, więc mijanki i wyprzedzanie mogą być naprawdę sporym, sporym wyzwaniem. Teraz Pomykacz zbliża się już do końca toru i do linii, linii startu i mety. I chyba będzie próbował, e, próbował teraz, możemy z nim zostać na szybkie pomiarowe okrążenie, bo to, które właśnie obejrzeliśmy, to był outlap i zobaczymy, jak mu w tym momencie pójdzie. Ładnie wszedł w pierwszy zakręt e, i zbliża się do pętli o sto osiemdziesiąt stopni zawrotka i w dół wzgórza, żeby zbliżyć się do, żeby wejść zaraz w kolejny lewy zakręt. Miejmy nadzieję, że zawodnicy, którzy są przed nim, nie spowolnią go w znaczący sposób. Może, może nawet mu pomogą z, e, za pomocą draftingu i zyska na tej prostej, do której właśnie się zbliża, te kilka cennych se-, kilka cennych dziesiątych czy tam setnych sekundy, które mogą naprawdę znaczyć bardzo dużo, jeśli chodzi o pozycję startową. Bo jak widać, stawka jest bardzo, bardzo mocno zagęszczona. Pierwszy, e, pierwszy Lampart e, z czasem minuta dwadzieścia pięć i osiem, osiem dziesiątych sekundy, zanim, zanim pan Wyszyński, e, który również dobry czas e, miał w prekwalifikacjach i, i podczas treningu. Wyszyński, co ciekawe, najsz-, najszybsi zawodnicy nie są, nie wydają się być z uczelni technicznych. Pierwszy z nich to, e, to student Państwowej Wyższej Szkoły w Wałbrzychu, podczas gdy Marcin Wyszyński to uczelnik Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Jednak takie, można powiedzieć, niewyścigowe uczelnie nie przeszkadzają im w tym, by ścigać się, by jeździć w iście wyścigowym tempie. Najlepsze czasy w tym momencie w kwalifikacjach jednak no, jest to dopiero minęła, dopiero minęły dwie trzecie, więc dopiero nawet dwie trzecie nie minęły, więc dopiero pod koniec ten czas będą pewnie szlifować, e, zawodnicy, żeby, żeby ustalić sobie te jak najlepsze, jak najlepszą pozycję. E, w tym momencie widzimy Eryk Szymendera wypadł z toru i pewnie będzie zjeżdżał do pit stopu z brudnymi oponami albo będzie restartował, zobaczmy. Teraz jed-, e, obserwujemy Marka Wypychowskiego, studenta Politechniki Lubelskiej. Minimalnie gorszy czas na pierwszych dwóch sektorach od najlepszego czasu Damiana Lemparta. To może być nowe, najszybsze okrążenie w tych kwalifikacjach. Zobaczmy, czy uda mu się utrzymać to tempo z poprzednich, z pierwszych dwóch sektorów.
Ładnie zakręt dość szeroko, udało mu się utrzymać bolid na torze. W tym momencie dość, dość długa prosta, jednak nie najdłuższa, jak wiadomo. I ostatni zakręt i zobaczymy, czy to okrążenie pozwoli mu się wspiąć nieco wyżej. Nie, jednak zjeżdża. Mimo tego, że ten czas nadrabiał, to postanowił zjechać. No, ciekawa decyzja, mnie zaskoczyła i w tym momencie Damian Plona, Dominik Plona z najszybszym czasem w sesji poprawił wynik Damiana Lemparta o pół, o pół, o pięćdziesiąt setnych sekundy. Bardzo dobry, bardzo dobre okrążenie. Już w tym momencie dwóch zawodników zeszło poniżej czasów, które były ustanowione na treningu i prekwalifikacjach. Naprawdę iście wyścigowe emocje i bardzo dobre tempo wielu zawodników. Dominik Plona z Uniwersytetu, z Uniwersytetu w Białymstoku. Również niekoniecznie wyścigowa, nie kojarzy się tak z wyścigami jak Politechniki, z których e, wiele z tych zespołów, e, wiele zespołów sim racingowych, e, przepraszam, nie sim racingowych, tylko e, Ligi Formuła Student jest, e, ale nie przeszkadza mu to ustanawiać naprawdę dobrego czasu. W momencie przeniesiemy się do Pomykacza, który możliwe, że jest na swoim wyjazdowym, już tym szyb, szybkim okrążeniu i tu przed nim ktoś wyleciał z toru, ale chyba nie przeszkodziło to Pomykaczowi. Zobaczmy, czy będzie poprawa w pierwszym sektorze nad najlepszym czasem. No stracił trochę na tym sektorze, więc zobaczmy, kto tam jeszcze, kogo jeszcze możemy zobaczyć. Marcin Wyszyński zdaje się dogrzewać opony tutaj i szykować się do dobrego okrążenia. W tym momencie trzecia pozycja, cztery dziesiąte sekundy za liderem. I zobaczymy, czy postawi tutaj na pełny alarm, postawi na nogi tutaj stawkę i wywróci ją do góry nogami, wespnie się na te wyższe pozycje startowe. Lekkie, zabloko- lekkie zblokowanie hamulców, no w tym momencie to może być już ciężkie, żeby ten czas poprawić, bo jednak każde, każde zblokowanie tych hamulców to solidny, solidne zużycie opon. I w tym momencie to może mieć duże znaczenie, bo już w tym momencie dwie, dwie tysięczne, dwie, dwie dziesiąte sekundy straty do liderów na pierwszym sektorze, a zapominajmy, że są jeszcze dwa do przejechania. I tak to wygląda. W tym momencie jesteśmy na pokładzie Ma- Marka Wypychowskiego, który w tym momencie już traci na tym sektorze nadal. Jedzie w korku, więc może mu to faktycznie nieco przeszkadzać.
Raz, tymczasem przenieśmy się może nieco w, w dół stawki do czasów minuta dwadzieścia siedem, sekunda, sekund, może wygląda to na faktycznie dużo, bo jest to niemal sekunda straty, jak nie więcej, do liderów w tym momencie tym wyścigu, ale nie zapominajmy, że nadal są to bardzo dobre czasy i niezwykle szybkie i tutaj niestety nie udało się utrzymać tego bolidu na torze. Zobaczmy, jak idzie Witoldowi Leoniewskiemu. W tym momencie rozpoczyna on swoje zapewne pomiarowe okrążenie. Już za zaledwie dwie minuty do końca kwalifikacji, więc w tym momencie zawodnicy pewnie już wciskają gaz do dechy i dają z siebie sto dziesięć procent, żeby ten czas swój wyśrubować i zebrać swoje sektory, swoje najlepsze sektory w jedno, jedno piękne okrążenie, które pozwoli im się wspiąć w górę, w górę linii startowej wyścigu, który odbędzie się już, już, od, już chwilę po dwudziestej na, ka-, na kanale, na którym na, i na streamie, na który link znajduje się w opisie i zaraz poje-, będę, będę go wysyłał na czacie. Tymczasem z panem Leoniewskim z Politechniki Śląskiej, Silesia Automotive Club, e, koło naukowe właśnie z tej uczelni, dość szeroko pojechał, zapewne żeby utrzymać jak najwyższą prędkość przez te finalne zakręty i zobaczymy, czy na tym okrążeniu uda mu się ten czas poprawić. Chyba że się zdecyduje zjechać do pit stopów, co też nie jest wykluczone. W momencie dwunasty, dwunasta pozycja, około półtorej sekundy straty, może nieco więcej do liderów. Nie, decyduje się kończyć to okrążenie i zobaczymy, jak, jak ono poszło. I niestety no, nie jest to poprawa, ale za to, za to poprawił się Tusiek, który jechał tuż za nim. Nie wiemy, czy skorzystał ze slipstreamu, z draftingu za, za właśnie Witoldem, e, w-, przepraszam, Władysławem, ale nie, niemniej udało mu się wspiąć, wspiąć do pierwszej dziesiątki, nawet na dziewiątą pozycję w tym momencie również około półtorej, nieco, po, nieco mniej niż półtorej sekundy straty do lidera. I zobaczymy, jak, jak mu pójdzie to okrążenie. Czy będzie już sekunda straty, więc raczej nie będzie to poprawa. Wielu zawodników zjeżdża już do pit stopu, więc pewnie to będą już ostatnie okrążenia. No i stawka powoli zaczyna nam się klarować. Jeszcze zobaczymy, jak idzie tutaj Damianowi Lempartowi, który może próbować jeszcze poprawić swój czas. W tym momencie pierwsza pozycja w kwalifikacjach i nie wygląda, jakby ktokolwiek miał mu, miał mu w tym przeszkodzić. Pierwszych trzech, kolejnych trzech zawodników za nim Już zjechało, no nie przeszkodził mu ten e, zawodnik znajdujący się poza, e, poza, poza torem. Zobaczymy, czy, no czy uda mu się poprawić ten wspaniały czas, który <laughs> ustanowił wcześniej. Minuta dwadzieścia pięć i sześćset dwadzieścia sześć tysięcznych. Bardzo dobry, bardzo dobre osiągnięcie i zobaczymy, czy to będzie poprawa, czy już się zdecyduje zjechać do pit stopów. Nie, kończy okrążenie. Zobaczymy, czy jeszcze zwiększy swoją przewagę nad pozostałymi zawodnikami. Nie, nie, niestety nie udało się, ale nadal wykręcił bardzo dobre okrążenie, które z pewnością przyjemnie się oglądało. I już w tym momencie zbliżamy się do końca kwalifikacji, więc powoli zacznę zapraszać Państwa na stream, który, na stream wyścigu, który odbędzie się na kanale Ro-, Ros, Ros Republic of Sim Racers. E, i będzie tam komentowany przez pana Andrzeja właśnie z tej organizacji. E, więc powoli patrzymy, jeszcze Damian Lempart właśnie kończy swoje okrążenie i zobaczmy, jeszcze możemy obejrzeć Phoenix Extreme zatrzymał się i wrócił do pit stopów. Damian Lempart pewnie będzie chciał skończyć to okrążenie i dojechać, dojechać na własnych kołach bez używania szybkiej teleportacji właśnie do tych pit stopów. I już wkrótce z-, zobaczymy się w kwalifikacjach. Zatem dziękuję za uwagę i zapraszam na stream, transmisję wyścigu.